Siemano, siemandero. <clears throat> W ten poniedziałek, poniedziałeczek. Witam serdecznie. Dziś zaczyna się od tego, że sprawdzimy opony. Widzicie, jak jest tutaj, a jak jest tam. Trochę bardziej splaczało, nie? Ale jeszcze, jeszcze będziemy jeździć. Najpierw, słuchajcie, fryzjer, a potem zajedziemy, zajedziemy i zobaczymy, podpompujemy koło i zobaczymy, co będzie za dwa dni. Jak znowu zejdzie, no to będę wiedział już, że mam flaka. <laughs> A jak nie zejdzie, no to znaczy, że po prostu zeszło z przyczyn naturalnych, bo jeszcze ani razu nie podpompowywałem kół od momentu, kiedy założone zostały zimówki, także prawdopodobnie trzeba będzie to po prostu sprawdzić. Także trzymajcie się i spotkamy się po fryzjerze. To ja, to ja. No i po fryzjerze. Od razu te miesiąc mło-, o miesiąc młodszy, nie? Zupełnie inny człowiek. Taki zarośnięty bukszpan chodziłem. Ale to dlatego, że czekałem w tej ostatniej chwili, bo już niedługo wycieczka, niedługo wycieczka, wyjazd, wyjazd krajoznawczy. Patataj, patataj, na koniu będziemy jechać. Także czekałem do ostatniej chwili, żeby wyglądać w miarę jak człowiek. Uff, a teraz co? Zajedziemy napompować koło i będziemy czekać na efekty pompowania, czy te powietrze zajdzie, czy nie, tak jak mówiłem przed chwilą na tym filmie. No i w ogóle dziękuję za wczorajszego lajta. Jak zawsze dziękuję, no. Jak zawsze dziękuję, zaraz <laughs> zaleję was za jakiś czas tymi filmami z wyjazdu. Wybaczcie, ale, ale po prostu tak, tak musi być. Dobra. Sezamie, otwórz się. Yeah! Sezam się otwiera. O, zapachy, zapachy trzeba. Zapachy trzeba, kurna. Po. O! Jak to ustawić, żeby mnie było widać? I żeby było widać coś jeszcze. Który wybieramy? Kawa czy <laughs> zielone jabłuszko? Zielone jabłuszko to takimi... Ale niu, niu, niu. To bierzemy zielone jabłuszko. Dobra, chodź się przedstawię tutaj może. A, nie spadnie może kamera, mam nadzieję. O! Bierzemy zielone jabłuszko. A co mnie jeszcze dzisiaj czeka? Nie ma na razie pozdrowień, bo wszystko jest w pewnym celu. Dlatego nie ma pozdrowienia, ale będą na pewno pozdrowienia i podziękowania. To w dziesiątce i nie tylko. Mm. O, cyk.
A co mnie jeszcze dzisiaj czeka? No tak jak mówiłem przed chwilką, zajedziemy, napompujemy koło, zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczę, co z tą cewką, co z tą cewką można zrobić, bo tam jest gwint, zerwany jest gwint. I no ale gdybym chciał cewkę wymienić, to jej nie wymienię na nową. Nie będzie do czego, nie będzie do czego jej przykręcić. Nie będzie do czego. Zaaplikujemy <laughs> zaraz dawkę sobie dożylnie. O właśnie, z dożylnością. A ja tak sobie pomyślałem, że tutaj mają problemy z tym, z tymi hejterami w ogóle, nie? To ja znalazłem sposób. Ja znalazłem sposób na hejterów. Pozdrawiam w ogóle was serdecznie. Ja znalazłem sposób na hejterów. Na hejterów prosta jest metoda. I to jest dobra rada dla wszystkich związanych z uniwersum, a szczególnie dla tych mniej odpornych na hejt, którzy się strasznie bulwersują, kiedy hejt wlatuje. Prosta rada. Albo traktujesz hejterów jak narkotyk i bierzesz go prosto do żyły, dożylnie, codziennie. Czyli aplikujesz sobie dawkę <laughs> hejterów codziennie dożylnie i traktujesz jak narkotyk, czyli jesteś uzależniony. Albo sobie daj spokój z tym, z tym nagrywaniem, bo przy takiej publiczności niestety, którą przyciąga Konon, no niestety nie da się. Nie da się inaczej żyć. Ja po prostu już traktuję hejt jak narkotyk. Już po prostu akceptuję go, bo jest, dlatego pozdrawiam. Oczywiście nie dam też sobie na głowę wleść, żeby nie było, ale akceptuję hejt jak narkotyk i o wiele lepiej się z tym czuję i radzę, radzę. Radzę się nie bulwersować, bo to nie ma sensu. Walka z hejtem to jest jak walka z wiatrakami. Po prostu nie ma sensu. Albo to jest tak jak koszenie trawy na wiosnę. Dziś skosisz, a za trzy dni trzeba będzie albo za cztery znowu kosić, więc to nie ma sensu na dłuższą metę. Dobra, słuchajcie, zajedziemy teraz do tego, do tego mechaniora. Ja muszę zdjąć kurtkę, bo niewygodnie będzie. Zajedziemy do mechaniora. Eee, zobaczę, co z tym się zrobić da z tą cewką. I, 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 i oczywiście tego nie będę nagrywał i podpompujemy koło i będziemy obserwować, czy powietrze zejdzie przez te dwa trzy dni, czy powietrze nie zejdzie. Tyle na razie. Cholera jasna. <laughs> Dobra. Kółko napompowane, kółko napompowane, wszystkie podpompowałem od razu. Zobaczymy, co będzie. Wszystko się okaże za dwa trzy dni. A co mnie jeszcze dzisiaj czeka? No was to może nie, ale mnie co dzisiaj czeka? Czeka mnie wizyta na terapii.
Dawno jej nie było, wizyta na terapii mnie czeka. To na pewno. I zobaczymy, jak mi się będzie mocno chciało pić, to zrobimy ten test. Zrobimy ten test, wypijemy szybko dwie zerówki, kupię yy, ten taki jednorazowy alkomat w aptece i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I to tyle na razie. No i czekamy, czekamy, czy, czy nasze autko ma flaka, czy flaka nie ma. Tyle mam do powiedzenia na razie. I tak gibam się, gibam się. Śniadanie jeszcze nie jadłem, a muszę jeszcze skoczyć na pocztę. No trochę takich pierdół jest, kurde, które trzeba pozałatwiać w poniedziałek, żeby potem mieć luźny, bądź też luźniejszy tydzień, no. I tak u mnie wygląda początek tygodnia, no. Zazwyczaj tak jest, nie? Coś trzeba ogarnąć, coś trzeba załatwić, coś trzeba zrobić. Tak to właśnie wygląda, słuchajcie. Tak to właśnie, słuchajcie, wygląda. No i chciałbym jeszcze trochę ogarnąć samochód, bo pozamiatać pozamiatałem, ale przydałoby się trochę to wszystko jeszcze odkurzyć z płynem, co też pewnie uczynię dzisiaj. I będzie czyściutki, gotowy na wiosnę, na przyjęcie wiosny. Gotowe auto na, na przyjęcie wiosny <laughs> będzie na pewno. Także mam nadzieję, że będzie tylko cieplej, chociaż dzisiaj rano, powiem wam, że takie słońce jest, taka ładna pogoda. Było minus siedem, minus siedem. I jeszcze jedna ważna i istotna rzecz, moim zdaniem, żebyście już mnie nie pytali się na lajcie i tak dalej. I znowu te takie pod, podbijanki w stylu e, zrób lajta charytatywnego dla Ukraińców, Ukrainy i tak dalej. To słuchajcie, każdy pomaga na swój sposób. Ci, co zazwyczaj krzyczą, to najmniej pomagają. Więc ja wam mówię, żeby się nie powtarzać. My mamy rodzinę, nie swoją rodzinę, tylko była, wyszła taka opcja, że, yy, że dostaliśmy cynk, że jest rodzina z Ukrainy, która właśnie przyjechała z Ukrainy, właśnie dlatego, że jest tam wojna. No i jest prowadzona zbiórka dla tej rodziny yy, potrzebnych rzeczy. No i żeśmy dzisiaj, dzisiaj żeśmy z Iwoną chyba z trzy czy cztery reklamówki, cztery chyba reklamówki różnych rzeczy zanieśli. Yy, część nowych, część używanych, kurtki, nie kurtki i tak dalej. Yy, I będziemy czekać teraz na wiadomość, co ewentualnie jeszcze będzie im potrzebne yy, dla tej rodziny. To jest tam jakaś babcia z wnukiem i, i, i z córką. Mąż tam się został na Ukrainie. Wiadomo dlaczego. I, I w ten sposób my pomagamy, także nie piszcie mi już w lajtach, że rób zbiórkę. Każdy pomaga na swój sposób. Ja wybrałem taki sposób, że jest konkretna rodzina. Wyszła taka sytuacja, że akurat, że akurat yy, jest taka możliwość i ta rodzina jest W sumie, kurczę, jak to powiedzieć, ta rodzina nie jest naszymi znajomymi bezpośrednimi, ale ta rodzina, jedna z osób z tej rodziny, bodajże, mm, bodajże, bodajże, żebym się nie pomylił, matka tego, tego dziecka jest koleżanką dobrą naszej znajomej i, i stąd ta zbiórka. Nasza znajoma do nas y, wczoraj napisała, właśnie wczoraj, co śmieszniejsze, rano es em es-a, czy, czy chcemy pomóc i tak dalej. No oczywiście, że, że tak, że z chęcią pomożemy dla tej rodziny. Także w ten sposób pomagamy, także nie pytajcie się już więcej yy, o zbiórki, nie zbiórki. Ja pomagam w ten sposób i, i też czuję się z tym dobrze i, i nie muszę prowadzić żadnych mm, lajtów charytatywnych, a, a jak zawsze zresztą y, są specjalne punkty charytatywne, gdzie możecie tam wpłacać pieniądze. Wiecie o tym dobrze. Także tyle mam do powiedzenia. Na razie. Tyle. Spotkamy się później. Może przy, przy zerowaniu zerówek i potem dmuchaniu. Zobaczymy. Musi mi się bardzo chcieć pić, żeby to zrobić, bo trzeba wlać przynajmniej w siebie dwie zerówki. To jest litr płynu. O!